Dzień dobry, witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach. Pan operator i...
Pani Kuchareczka.
Kłaniamy się. Kochani, za tydzień tłusty czwartek i nie może za-, zabraknąć pączków. Jeżeli ktoś pączków nie lubi albo woli faworki, bardzo proszę, macie tutaj filmik, jak robić faworki na trzy sposoby. Moje będą nadziewa-, moje pączki będą nadziewane powidłami śliwkowymi, a z wierzchu będą polane takim delikatnym,
Bielutkim lukrem o smaku cytrynowym.
I myślę, że Wam się taki przepis podoba. Mało tego, moje ciasto na pączki będzie rosło w lodowatej wodzie. No to cóż, gotowi na pyszne pączki? Panie operatorze, gotowy?
Do roboty!
<laughs> A nie powie, a będziesz pan jadł?
To się zobaczy, ale pewnie, pewnie chyba tak.
To się... Pewnie chyba tak. No to cóż, serdecznie zapraszamy. Zaczynamy od zaczynu. W misce mam ciepłe mleko. Ono jest właściwie nie ciepłe, tylko takie letnie, około trzydziestu sześciu stopni. Jak wsadzę paluch, to ta to temperatura jest właściwie niewyczuwalna. Gdyby mleko było za gorące, drożdże by się zaparzyły i wtedy by nie urosły i nie byłoby pączków, albo byłyby gnioty, a nie pączki. Do mleka wrzucam drożdże, świeże drożdże, jedną łyżkę cukru i muszę te drożdże rozpuścić w mleku. Kiedy drożdże już są rozpuszczone, wrzucam dwie łyżki mąki. Mieszam wszystko razem, przykrywam, odstawiam i niech rosną, niech zaczną pracować te drożdże. Do malaksera wbijam dwa jajka, resztę cukru i ubijam. Proszę bardzo, zobaczcie, jak ładnie do białości udało mi się ubić jajka z cukrem. Wrzucam resztę mąki. Oczywiście wszystkie proporcje składników będziecie mieli pod filmikiem. Resztę mleka, ale zapomniałam jeszcze o szczypcie soli i kręcimy.
Sprawdzimy, co w moim zaczynie. Patrzcie. Proszę bardzo, zobaczcie, jak ono już zaczęło pracować. Te bąbelki tutaj, o, to znaczy, że drożdże pracują. I teraz wrzucam do malaksera. Pięknie pachną te drożdże. Któraś pani mi napisała pod filmikiem, że drożdże śmierdzą. No nie wiem, ja uwielbiam ten zapach, ale zgadzam się, mogą komuś śmierdzieć. Zamykam i dalej ubijam. Dolewam kieliszek spirytusu. A napiszcie mi w komentarzu, proszę, dlaczego do ciasta drożdżowego na pączki dodaje się spirytusu. Ja dalej kręcę. I dolewam masło, które jest roztopione, ale zimne. Jak widzicie, ono już zaczynało mi tu tężeć, dlatego że drożdże by się zaparzyły. Tu musimy być ostrożni. I kręcę dalej. Ciasto już jest bardzo jednolite i bardzo ładne. Cały ten zaczyn z mąką wchłonął w siebie masło i spirytus. Otwieram. Przekładam do miski. Ono jest lejne, to ciasto. Z przygotowanym ciastem miskę wkładam do garnka z zimną wodą. Przykrywam ściereczką, odstawiam i pozwolę temu ciastu trochę urosnąć, a właściwie podwoić swoją objętość. To będzie rosło, a ja w międzyczasie przygotuję wszystko, co mi będzie potrzebne do smażenia pączków.
Kochani, tutaj w rondlu mam y, olej, litr oleju rzepakowego. Pączki można smażyć na smalcu. Zdarza mi się smażyć na smalcu, choć wolę chyba na oleju. No ale, no, a w ogóle najlepsza jest planta. Ja niestety ostatnio nie widziałam planty. Y, tu mi się grzeje olej, a tutaj mam przygotowaną stolnicę z papierem pergaminem. I teraz y, tak, y, można byłoby tę stolnicę posypać mąką, ale nie radzę, dlatego że te pączki będą, ta mąka będzie się palić w wysokiej temperaturze, a będziemy smażyć tak około stu osiemdziesięciu stopni. Więc ja zawsze polecam posmarować papier pergamin olejem, żeby układać pączki na tym tłustym papierze i wtedy one po pierwsze będą łatwo odchodzić, a po drugie nie będą się tak szybko przypalać. Tych pączków powinno wyjść Wam dwadzieścia do dwudziestu pięciu sztuk.
O. I teraz czekam, aż mi się tutaj to ciasto, no już zaczyna rosnąć. Olej mi się zagrzeje do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Potem będziemy nadziewać. Sprawdzamy ciasto, to które rosło w lodowatej wodzie. Tada! Urosło? Urosło. A ściereczkę czyściusieńką, wykrochmaloną. Mhm. I teraz ręce sobie trochę posmaruję olejem i formujemy pączki. To jest lejne ciasto niestety. I takie maluszki będziemy. One jeszcze trochę urosną. No to jest niestety robota dla paprocha, ale efekt będzie później piorunująco pyszny.
No i teraz zobaczcie, sprawdzamy, czy olej jest dobrze, do dobrej temperatury. Wkładam łyżkę drewnianą. Słyszycie? Jakie bąbelki wokół się robią? To znaczy, że olej jest bardzo dobrze rozgrzany. I teraz wrzucam, proszę się tylko, o, jak wypływa od razu pączek na wierzch, to znaczy, że temperatura jest bardzo dobra. Gdyby opadł na dół, to znaczy, że jest za zimny olej. O. Oj. Uważajcie, jak będziecie wrzucać. I teraz, o, to tak szybko idzie, że na drugą stronę. Wow! Tu mam przygotowany ręcznik papierowy do odsączenia. Zobaczcie, jakie fajne. Ja uwielbiam takie nieregularności. Mm, mm, <laughs> ale fajne wyszły. Mm. I teraz oczywiście już jest zmniejszona temperatura tutaj w garnku. I teraz szybko, bo tu już mi się kolejna tura smaży, a ja naciskam i potem, wiecie co zrobimy? Potem to lukrem zakryję.
A mówiłaś, czym nadziewasz?
Nadziewam, mówiłam na początku, ale mogę powiedzieć. Nadziewam powidłami śliwkowymi.
Kochani, moje pączki są już usmażone, ale zostało ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem z dwudziestu trzech.
Ho, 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 ktoś napadł na kuchnię.
Tak, to nasz syn. Ale widzicie, jak one ładnie wyglądają. Teraz zrobimy lukier.
Syn też tak uważał.
<laughs> Dla niego to smakowite. Trochę albo dużo, cztery łyżeczki kopiaste cukru pudru, sok z cytryny. Pesteczki idą precz, bo zamiast pesteczek damy coś pysznego na wierzch. I proszę pamiętać, jeżeli chcecie gęsty, to dodajemy więcej cukru. Jeżeli mniej gęsty chcecie, taki lejny, to więcej soku z cytryny. Można te pączki posypać tylko cukrem pudrem. Ja jak już zrobiłam lukier, to je polukruję i to tak, żeby tych dziurek nie było widać od nadzienia. One są pełne tego, tych powideł. Ale żeby one były takie odświętnie <laughs> czwartkowe i tłuste, właściwie słodkie, nie tłuste. Póki ten lukier jest jeszcze nie wystudzony, dodam osobistą skórkę pomarańczową. Jeszcze mi trochę zostało z świąt. Mnie wyszło, tak jak mówiłam, dwadzieścia trzy sztuki. Niestety zostało osiem, ale to my będziemy teraz z panem operatorem sobie dogadzać. Moje pączki są gotowe, one są nieregularne, strasznie takie kosmate i powyginane, ale są naprawdę bardzo dobre. Yy, może ten przepołowimy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zobaczcie, ile tu w środku jest powidełek.
Ho, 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 ho.
Próbujemy. Mm. Niebo w gębie. Polecam. Smażcie pączki, bo te pączki zjedzone w tłusty czwartek nie idą w biodra. Ani w inne.
Ha, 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 a to dobre.
No. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do następnego pysznego gotowania.
Do zobaczenia.
Tymczasem!